Nie zjarał się. No, whatever. Jest czapa. Jak teraz dupnę erkę, to im nogi z dupy powyrywam. Ta, palę F-ajkę na kablu już od dawna. Ja pierdolę. A to był unlucky. Dobrze gra ta Fiora. Ale trochę unlucky tutaj byłem, not gonna lie.
Others try. I succeed.
No ja, ja tego nie gram. Ja nie gram tej gry. Że będę miał chyba na dwie fałki, czy nie? Mm, nie. Ojoj. O! O kurwa! Faker! Ładnie Yone zagrał. Not gonna lie. Bardzo ładnie, no lepiej się tego zagrać nie dało. Chyba nie...
Masz mózg, Bruce?
Mam. A ty masz?
Mam.
No ja go przynajmniej używam, nie to co ty.
Aha. Właśnie widać, jak używasz.
No, czy używasz mózgu, to się czuje, a nie, nie widać tego.
Co?
A, fajna, fajna ta gra. Widzowie, jestem specyficzną osobą, ale jestem bardzo miłą i fajną osobą, jak się mnie pozna.
To jest pewien meczek, co? Panowie. Tu wylosował.
Kostkę. A, na siedemdziesiąt pięć procent. Hehe. Pepo happy.
Wall?
No nie.
Ja pierdzielę, wall.
No kur... Nie. Ale...
Nie wiedziałem, że masz tatuaże.
Ale pierdolone parawany, wszędzie kurwa parawany, leżę se z mamą na plaży, widok na morze, przyjdzie rodzina, jebnie ci pięciometrowy parawan, gówno widzisz, dzieci kurwa płaczą, chuj im w dupę. Dlatego słyszę antykoncepcja. No tak, ale wiesz, dzieci głupie są, nie? Polecieli z wiatrem, no i była w ciąży, nie? Ja pierdolę, Delon. Dobra, może nie gadajmy na ten temat. To nie jest dobry temat na Twitchu. Ja pierdolę. Widzowie, kurwa. Ja wiem, że to jest Twitch i tutaj się nie powinno nic brać na poważnie, ale niektórzy takie kurwa...
Ale on dobrze mówi, reluje tak.
Ale stary, to niektórzy takie głupoty gadają, że mi czacha paruje.
To męża znajdzie.
Nie wiem, na przykład ta seksmasterka wyszła jakoś na ludzi, gdyby nie fakt, że kurwa, że...
Kto tak twierdzi?
że ma milion zdjęć ze swoim dzieckiem na Instagramie, to już whatever w to. <laughs> Ale jakoś ogarnęła jako tako się dupę, nie? Poza tym każdy może... Ja już jestem poukładanym, dorosłym, pewnym siebie widzowie mężczyzną. I od dzisiaj tak będzie na tym streamie. Mogę sobie być ciapkiem w lolu, mam wyjebane. A teraz będę miłym, uśmiechniętym. Po...
Zultuj, zultuj.
Nie no... Nic im nie zrobię.
Ja trzeba zultować. No i co? Ale byś ich obił. Przecież ja tutaj jestem Spike'iem.
Jesteś gównem?
No nie wiem, H R K by w chuj zmieniła.
No ale to ja mam mastera i dziewczynę, a nie ty. Może zastyluję. O.
Kurde.
Redukcja heala. Redukcja heala. Właśnie to jest tak... Najbardziej specyficzne jest to, że to E jest najgorszą umiejętnością wymyśloną kiedykolwiek przez Riot Freaka.
Ja pierdolę.
Nie było gorszej, przysięgam.
Ja pierdolę.
Jak Boga, jak Boga nie kłamam, nie ma gorszej umiejętności od E. Nie ma.
A widzowie, będę miał psychologa niedługo. Umówiony jestem. Prawie, no teoretycznie.
Pewnie to.
Kościele ponad wszystko.
Prosto.
Już się tłumaczę, jak tak jest, bo Netrala był znaną ofiarą, ofiarą na Twitch T V. I przez to, że chce przestać nią być, to znajduje sobie po prostu jeszcze gorszą. Znaczy gorszą ofermę jej ofiarę, czyli ciebie.
No ja z siebie już nie chcę robić żadnej ofermy ani ofiary nigdy więcej. Ja już jestem poukładanym, dorosłym, pewnym dolarów. tysiąc trzysta dwadzieścia w puli. tysiąc osiemset. Za ile chciałem kosę, widzowie, zdobyć dzisiaj? dziesięć tysięcy. Lecisz. A, a dziwny jest ten świat. Dziwny jest ten świat. Dobra, trzeba będzie sobie, widzowie, jutro znowu doładować na tych dusznych basenach. Takiej roboty bym nie chciał jako ratownik medyczny. Ratownik na basenie Sigma? No Sigma, Sigma, ale ciężka robota, bo no, bo jest giga nudno, w chuj nudno, a z drugiej strony musisz być bardzo czujny, bo twoim zadaniem jest ewentualnie komuś uratować życie, jak się zacznie topić, głównie dzieci na przykład. Więc to jest trochę jak jazda za kółkiem.
Nic się dobrego nie stanie. O kurde.
Możesz się cofnąć. O!
Nie, nie, nie.
Kurwa.
Bo to, to najgorsze jest to, że to widać i słychać, nie?
Jezu, jaki Bambi. Dobra, spuszuję. Ładnie, Bruce, ładnie.
Dzięki. Może do mnie mówić kierowniku. A teraz będę miłym, uśmiechniętym, poukładanym.
Mógłbym jego erkę zbejtować, ale... Jakbyś mógł zejść na topa w jakiejś wolnej chwili zamiast plate na przykład brać, to by było fantastycznie, bo ja mam dużo złota i nie, nie mogę się cofnąć.
Wchodzę. Ma warda.
To fajnie. Aha, to... Kurwa.
Nie, nie ma, ty, idę. Halo? A healek? Gdzie był mój healek? Miałem full rage'a. Czemu się nie wyleczyłem?
Możemy tańczyć?
Miałem full rage'a.